Cześć kochani! Dzisiaj zapraszam Was na film, w którym pokażę, jak przedłużam paznokcie metodą żelową. Będzie to taka baza do następnych moich filmów, także zaczynamy! Zapraszam!
Tak prezentują się paznokcie mojej klientki. Jak widać, są one bardzo króciutkie, ale zaraz to zmienimy. Zaczynam od nałożenia preparatu zmiękczającego skórki. Jest to produkt firmy Vital. Następnie delikatnie odsuwam skórki za pomocą kopytka, dudka, jak kto woli. Ogólnie jestem zwolenniczką odsuwania skórek niż ich wycinania. Później zaczynam delikatnie matowić płytkę paznokcia. Jest to pilniczek z, o gradacji sto na sto osiemdziesiąt. Do tego celu używam łagodniejszej strony. Kolejno poleruję każdy paznokieć przy użyciu bloczka polerskiego. Ma on za zadanie wygładzić powierzchnię paznokcia. Następnie za pomocą szczoteczki usuwam pył powstały podczas piłowania. Po tym przemywam paznokcie odtłuszczaczem. Kolejny krok to primer. Jest to bardzo ważny etap, ponieważ produkt ten zwiększa przyczepność żelu do naturalnej płytki paznokcia. Następnie przystępuję do założenia szablonu. Należy go najpierw delikatnie powyginać w każdą stronę, aby nadać odpowiedni kształt. Przykładamy go do paznokcia tak, aby każda strona szablonu przylegała do paznokcia. Niedopuszczalne są wszelkiego rodzaju dziury czy odstępy. Tak prezentuje się prawidłowo przyklejony szablon. Następnie potrzebny jest żel. Ja mam żel firmy Vital oraz standardowy pędzelek do żelu. Dokładnie nakładam żel na paznokieć oraz przeciągam go na szablon.
Następnie utwardzam żel w lampie. Czas utwardzania w lampie U V to dwie minuty, a w lampie L E D sześćdziesiąt sekund. Po utwardzeniu żelu delikatnie ściągam szablon. Ułatwia mi to kopytko, którym podważam szablon. Po ściągnięciu nakładam drugą warstwę żelu. Następnie utwardzam żel w lampie. Czas utwardzania taki jak sam jak podałam poprzednio. Po wyjęciu paznokci z lampy przemywam je odtłuszczaczem. Następuje teraz najdłuższy etap przedłużania paznokci, czyli piłowanie. Piłujemy paznokcie dokładnie, aby zniwelować wszelkie nierówności. Po wypiłowaniu przemywamy paznokcie odtłuszczaczem. I teraz można nałożyć ostatnią warstwę żelu. Ja używam tutaj produktu Hardi marki Semilac, który ma właściwości żelu miękkiego, ale oczywiście może być to zwykły żel, na przykład taki jak używałam wcześniej. Oczywiście tą warstwę również utwardzamy w lampie. Następnie przemywamy paznokcie odtłuszczaczem i gotowe. Oto efekt końcowy. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba. Do zobaczenia. Pa!